Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj e, chciałbym Wam powiedzieć troszkę o odpadach i sposobach wykorzystania tych odpadów, na co je możemy wykorzystać, co możemy z nich zrobić, e, jakie odpady generalnie mm, zostawiać, jakie odrzucać. E, ze względu na to poruszam ten temat, że miałem po prostu kilka zapytań e, i chciałbym też Wam pokazać ze względu na to, że Wy nie widzicie wszystkiego e, po tamtej stronie kamery. Widzicie, jak e, powstaje jakiś produkt, oczywiście od samego początku, ale nie widzicie, co dzieje się z odpadem i w jaki sposób ten odpad zostaje później wykorzystany. Dlatego, słuchajcie, pokazuję Wam dzisiaj jedno z miejsc, gdzie właśnie taki odpad trafia. Tutaj mamy odpad, który trafia od razu, jest troszkę większy i trafia od razu po rozkroju tarcicy, czyli mamy tutaj surowy materiał jeszcze z oflisem i pytanie właśnie, jaki ten materiał zostawiać. Kiedyś nas, i to chyba z rok czy ze dwa lata temu już miałem, słuchajcie, taki komentarz, że mm, bardzo dużo odpadu u mnie powstaje i osoba pytająca nie wiedziała, w jaki sposób ja po prostu zarabiam, ze względu na to, że pół deski mi idzie do wyrzucenia. <laughs> Tak jak mówię, no nie widzicie wszystkiego. Ja, y, słuchajcie, u mnie w warsztacie naprawdę tego odpadu jest bardzo, ale to bardzo mało. Ja wykorzystuję wszystko, co się da i y, praktycznie rzecz biorąc odpadu nie mam w ogóle poza oflisem. Ze względu na to, że tak jak widzicie, takie coś, czyli z jednej strony oflis, praktycznie rzecz biorąc połowa bieli, z takiej deski o szerokości powiedzmy do krawędzi dziewięć centymetrów, tutaj mamy sześć centymetrów twardziela i praktycznie będziemy mogli go wykorzystać na długości około pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Reszta to jest biel, więc będzie tutaj do odpadu. To u mnie zostaje i ja z tego, słuchajcie, jeszcze zrobię coś, coś, co będę mógł, tak? Na razie niech sobie to leży. Jeść nie woła, jest w odpowiednich warunkach, więc spokojnie będzie sobie czekało na to, żeby powstała na przykład z tego jakaś noga albo kawałek elementu do klejonki. Także takie elementy zostają wykorzystane. Widzieliście, jeśli nie widzieliście, to tutaj gdzieś w rogu będziecie mogli wrócić do realizacji o krzesłach jesionowych i tam, słuchajcie, bardzo dużo miałem z jakiegoś, z jakiejś realizacji, z jakiegoś projektu. Miałem odpadów jesionowych długości około trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Jak pamiętacie właśnie tą realizację o krzesłach jesionowych, to z takich elementów, właśnie z odpadowych elementów powstawały nogi do krzesła i cała rama do krzesła, tutaj gdzie mamy siedzisko. Jak sobie przypomnicie ten film, to będziecie wiedzieli wtedy i ten cały odpad, który wtedy był, właśnie z takich elementów to wszystko powstawało. Ja oczywiście jeszcze jeden przykład. Miałem takie listewki bukowe, które były też na długość około czterdziestu centymetrów. To już mi zostało, nie wiem do czego to wykorzystam, ale też może coś ciekawego z tego powstanie. Miałem tego tyle, że mogłem spokojnie posklejać jeden element z drugim i powstała deska do krojenia, też bardzo e, ciekawa właśnie, bo z takich węższych elementów i troszkę grubsza, też bardzo fajnie to wyglądało. Najprostszym elementem, słuchajcie, najprostszym e, sposobem wykorzystania jest oczywiście e, deska do krojenia. E, chodzimy do znajomych, zawsze gdzieś tam można taką deskę e, dobrym znajomym zrobić i e, sprawić im przyjemność właśnie takim prezentem. Ja, słuchajcie, z takich większych jeszcze elementów, co mi się udało, tutaj jakieś takie drobiazgi, powiem szczerze, bardzo szkoda mi jest wyrzucić, nie wiem do czego to wykorzystam, na razie leży i jest miejsce, więc może gdzieś do czegoś się to jeszcze takie właśnie, może na jakieś klocki, ciężko mi powiedzieć, naprawdę, gdzieś może przyjdzie pomysł na to i też to będzie wykorzystane. Z większych elementów, takich, takie elementy, na przykład kantówki, to jest odpad z jakiejś klejonki, praktycznie rzecz biorąc cała lamela na grubość cztery centymetry, prawie cztery na cztery z tego co widzę. Tego używam, słuchajcie, do mm, w ten sposób, do cięcia podczas, to znaczy do cięcia na pile formatowej. Tutaj zasłaniam sobie tył, żeby nie było wyrwań i podczas cięcia właśnie ta kantówka ratuje mi element cięty, żeby było, żeby ta krawędź była równa, a nie postrzępiona. Takie elementy długie też sobie właśnie wykorzystuję do tego. Mając już tutaj takiego jesiona, słuchajcie, kawałek dechy, to też jest szkoda wyrzucić. No co z tego można zrobić? Ja teraz y, myślę, że oczywiście właśnie te y, deski tutaj y, za chwilę podziałamy. Jakieś większe klejonki również coś można z nich, słuchajcie, zrobić. Teoretycznie jest to odpad. Co możemy z tego zrobić? Pewnie, że deska.
Lite elementy. Tutaj lity dąb, oczywiście upaskudzony, jego trzeba e, przestrugać. Tu był wycinany najprawdopodobniej z tego zlew. Też jest do wykorzystania. Wszystko, słuchajcie, to jest materiał, za który płacimy i im więcej będziemy wyrzucali, tym więcej wyrzucamy własnych pieniędzy. Jeśli zostawimy e, elementy, z których coś możemy zrobić, zawsze to będziemy mogli wykorzystać w kolejnych projektach. Nie będziemy musieli rozcinać kolejnych desek, tylko wracamy właśnie do tego, co mamy pod ręką, a nie kolejne nowe deski. Także słuchajcie, w tym momencie, co tu jeszcze więcej gadać? Najważniejsza zasada, sami musicie pomyśleć, co robicie. Musicie sobie przemyśleć, co planujecie robić, jakie macie pomysły, powiedzmy, jeśli robicie jakieś regały, jakieś szafki macie zaplanowane albo coś w tym, coś w ten deseń, także będziecie sami wiedzieli, że elementy, powiedzmy, takiej długości, takiej szerokości mogą Wam się przydać do wykorzystania właśnie w kolejnych projektach. Jak nie ten, to za dziesięć projektów do przodu będzie to do wykorzystania, nie będziecie musieli zużywać nowej deski i macie materiał praktycznie rzecz biorąc z odzysku z poprzedniej realizacji. Także nie mogę Wam powiedzieć dokładnie, jakie wymiary, bo to się, tego się nie da. To Wy sami musicie po pierwszym, po drugim, po trzecim projekcie będziecie wiedzieli, e, odkładając na półkę kolejny materiał, kolejny materiał e, odpadowy, będziecie sami widzieli, to mi się przyda, to jest w ogóle głupota, że to zbieram, bo tylko będzie mi zagracało i tego nie wykorzystam nigdy, a taki element o takiej długości, o takiej szerokości jest dla mnie idealny. Także y, sami najlepiej będziecie po paru razach wiedzieli, co zostawiać i to będzie według y, Was najlepsze i nikt Wam nie powie tego, to już sami musicie do tego dojść. Słuchajcie, ja już y, kończę gadanie, zabieram się za y, zrobienie właśnie dwóch, trzech deseczek, żeby były przygotowane y, na jakieś tam y, prezenty, które gdzieś y, przez czysty przypadek y, będzie można komuś y, z naszych znajomych po prostu wręczyć. Także y, ja wykorzystuję te elementy, które są właśnie pod deski. Działamy, słuchajcie.